Все добытые разведкой сценарии различного рода провокаций, проведение экстремистских акций с задействованием боевиков, находящихся на территории Украины, Польши и Литвы, мы знаем. И незамедлительно придаем огласку.
Znamy uzyskane przez wywiad wszystkie scenariusze różnego rodzaju prowokacji, prowadzenie ekstremistycznych działań z udziałem bojowników znajdujących się na terytorium Ukrainy, Polski i Litwy.
Сейчас поддерживаем эту волна оперативной информации. Готовность. Это же для поляков важно.
Natychmiast upubliczniamy je w miarę możliwości.
Польские и американские разведки готовят масштабную провокацию против гражданского населения, в которой обвинят Россию и Беларусь.
Teraz będziemy wspierać tę tradycję. Kolejna informacja operacyjna. Cytuję dosłownie. To już ważne dla Polaków.
Понимаете, ну вот за лапушку.
Wywiad polski i amerykański przygotowują zakrojoną na szeroką skalę prowokację przeciwko ludności cywilnej Polski, za którą będą obwinione Rosja i Białoruś.
Все когда-то фашисты Гитлер подготовил такую операцию на границе с Польшей, чтобы спровоцировать начало военных действий в это Польше.
Potrzebna jest okazja i zamieszanie.
Сейчас эти мерзавцы мстят американцам, им все равно.
Wszystko jest stare jak świat. Kiedyś faszyści, Hitler, przygotował taką operację na granicy z Polską, żeby sprowokować początek działań wojennych.
Последний украинец или последний поляк помрет. Как могут поляки с американцами договариваться о таком сценарии?
A teraz te dranie.
Это вопрос.
Z Amerykanami sprawa jest jasna.
Знаете, после этого сейчас начнется бой, что у нас, что у них.
Ich nie obchodzi, czy zginie ostatni Ukrainiec, czy ostatni Polak.
Ах, вот тут он нагнетает ситуацию, пугая поляков.
Ale jak Polacy mogą zgodzić się na taki scenariusz?
Это не может быть.
To jest pytanie.
Я сказал, а вы делайте выводы.
Wiadomo, że po tym teraz się zacznie tu i tam.
Я говорю полякам и прочим.
Ach, on tu eskaluje sytuację, strasząc Polaków.
Поживем, увидим. Но мы предупредили польский народ, чтобы были аккуратны и осторожны.
Ja powiedziałem, a wy wyciągnijcie wnioski. Mówię Polakom i innym. Pożyjemy, zobaczymy.
Одновременно, ребята, Варшава пытается завербовать высокопоставленных белорусских чиновников, которые смогут заменить наших лохов.
Ale ostrzegaliśmy Polaków jako bracia, aby byli ostrożni i rozważni. Jednocześnie Warszawa stara się zwerbować wysokich urzędników białoruskich, którzy będą w stanie zastąpić naszych cichuszek i łachuszek.
Они понимают, что не способны перевернуть Беларусь. Они не способны реализовать сценарий уже не цветной какой-то, какой-то марш воровска сюда, в Беларусь.
Rozumieją, że nie są w stanie zmienić sytuacji na Białorusi, zrealizować scenariusza kolorowej rewolucji i jakiegoś marszu tu na Białoruś.
Не смогут реализовать вооруженное вторжение. Мы следим за этим процессом.
Nie będą w stanie zrealizować zbrojnej inwazji.
Мы видим их подходы к руководителям как в сфере военной, так и гражданской.
Śledzimy ten proces. Widzimy ich podejście do osób na kierowniczych stanowiskach na Białorusi, zarówno w sferze wojskowej, jak i cywilnej.
Беларуси. Они будут искать и создавать новых, лояльных Западу, самых эффективных деятелей здесь. Ход пойдут все методы, от банального подкупа, шантажа до угроз жизни и здоровью вам, нам, близким и родным.
Będą szukać i tworzyć nowych, lojalnych wobec Zachodu i skuteczniejszych działaczy tutaj. Stosowane będą wszelkie metody, od banalnego przekupstwa i szantażu po groźby życia i zdrowia waszego i waszych bliskich.
В фокусе внимания может быть кто угодно. Все должны понимать реальную обстановку, нашу осведомленность здесь и там. Это принципиальная позиция, тем более сейчас накануне разного рода политических.
Każdy może być w centrum ich uwagi. Wszyscy muszą rozumieć realną sytuację i naszą świadomość tego i tu, i tam.
В ближайшее время пройдут важнейшие для страны мероприятия.
To jest stanowisko pryncypialne.
Единый день голосования, формирование у нас
Szczególnie teraz, w przededniu różnego rodzaju wydarzeń politycznych w naszym kraju.
Варшава. Это очевидно.
W najbliższej przyszłości odbędą się najważniejsze wydarzenia dla kraju.
Схема не изменилась, и мы должны быть готовы к тому, чтобы придумать новые лазейки для дестабилизации общества.
Jednolity dzień głosowania, utworzenie Ogólnobiałoruskiego Zgromadzenia Narodowego.
Следовать святой шанту, то есть Сегодня наши кураторы от прорабатывают три основных сценария своих действий на данный период.
Znów będą próbowali to podważyć. To oczywiste. Schemat się nie zmienił. Ale trzeba być przygotowanym na to, że oni wyjdą z nowymi czynnikami destabilizującymi społeczeństwo.
Выдумка Лукашенко. Это взято у них. И спасибо нашей разведке и ребятам.
Jeśli odrzucimy wszystkie fejki i bzdury, to dzisiaj nasi uciekinierzy i ich zagraniczni kuratorzy ze służb specjalnych opracowują trzy główne scenariusze swoich działań na ten okres.
Иван Станиславович всегда говорю, таких ребят надо ценить как дороже золота они для нас. Они должны везде и всегда быть поддержаны. В том числе те, кто валялись две недели на границе, задерживая этих диверсантов с Украины.
I to nie jest bajka Łukaszenki ani naszych służb specjalnych.
С вами с Иваном Кубраковым не единожды говорили, надо этих ребят не забывать.
I dziękuję naszemu wywiadowi i chłopakom.
Всех, кто работает.
Iwanowi Stanisławiczowi zawsze mówię, takich ludzi należy cenić.
Ну давайте откровенно, многие из нас где-то спокойно в штабах и прочее выполняют свою работу нужную.
Są dla nas cenniejsi niż złoto.
Но эти сегодня воюют, их нужно поддерживать, в том числе и разведчиков.
Powinno ich wszędzie i zawsze wspierać. W tym także tych, którzy przez dwa tygodnie stali na granicy i zatrzymali tych dywersantów z Ukrainy.
Специфическим не засветить. И чтобы вы не думали, что вот я сказал про электоральную кампанию, завтра выборы начинаются.
Rozmawialiśmy o tym z Iwanem Kubrakowem nieraz. Nie możemy zapomnieć o tych ludziach.
Не в этом дело, мужики.
O wszystkich, którzy pracują.
Сейчас вы по сценариям поймете.
Wiele wojskowych i funkcjonariuszy, wiele wojskowych i funkcjonariuszy organów ścigania spokojnie pracują w sztabie, chociaż wykonują niezbędną pracę.
Дело, что завтра выборы. Да проведем мы с вами выборы. Я уже открыто сказал, никто никому власть вот так вот на тарелочке не принесет и не отдаст. Потому что для Беларуси власть больше, чем власть.
Ale ci ludzie dzisiaj walczą i trzeba ich wspierać, w tym funkcjonariuszy wywiadu.
Это вопрос жизни и смерти нас, наших детей и наших внуков.
Ale jak mówiłem, są trzy główne scenariusze.
Вопрос не в этом.
To pierwsze jest dla nich najbardziej pożądane.
Сейчас поймете, я сказал, сценарий. Их три.
Jest to zorganizowanie zamachu stanu lub brutalnego przejęcia władzy bezpośrednio w trakcie kampanii wyborczej.
Пример. Первое. Замах стана. Это организация государственного переворота, либо насильственный захват власти непосредственно в период проведения электоральной кампании.
Ale jednocześnie oni sami oceniają to jako mało prawdopodobne. Nie widzą jeszcze żadnych realnych warunków wstępnych, aby sytuacja mogła być podobna do tej w dwa tysiące dwudziestym roku.
Но при этом сами оценивают его как маловероятность. Особенно в период единого дня голосования, то есть в эти они оценивают как маловероятно.
Drugi jest najważniejszy. Wykorzystanie bieżącej kampanii wyborczej jako próby i wstępnego etapu przygotowań do zamachu stanu podczas nadchodzących wyborów prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Но реальных предпосылок для раскачивания ситуации по аналогии с двадцатым годом пока нет.
To na ten scenariusz zostaną przeznaczone główne siły i środki.
Второй, основной. Использование текущей избирательной кампании в качестве репетиции и начального этапа подготовки к госперевороту в ходе предстоящих президентских выборов двадцать Когда мы получали эту информацию от наших спецслужб, генералов сидят наши, с которыми я я им прямо сказал, мужики, готовьтесь к Сейчас они ничего не знают.
Uruchomiony zostanie proces poszukiwania nowych punktów wrzenia w społeczeństwie, które mogą wywołać nową falę protestów. Jak mówiłem wcześniej, jesteśmy bardzo uważnie obserwowani i czekają, aż władza popełni błąd, aby wykorzystać go jak najbardziej do własnych celów. Nie można na to pozwolić nam. Trzeci scenariusz zapasowy to długoterminowa gra z szerokim wykorzystaniem narzędzi miękkiej siły w przypadku niepowodzenia dwóch pierwszych scenariuszy.
Нет возможности, сами не готовы. И видят, что это невозможно. Но готовьтесь, репетируют сейчас, сидят там, мы там что-то не готовы.
Tak naprawdę ta gra nie została zatrzymana, dopóki istnieje suwerenna Białoruś.
А в двадцать пятом году они начнут
Ten trzeci konkretny scenariusz faktycznie można zastosować, bo na dwa pierwsze scenariusze po prostu nie pozwolą na Białorusi.
Так именно на этот сюжет будут брошены все основные силы, активизирован процесс поиска точек кипения в обществе, способных спровоцировать новую волну.
Nie da się tego zrobić ani teraz, ani w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Pozbieramy się i odeprzemy ich.
Как я говорил ранее, за нами очень внимательно следят и ждут, когда власти будут делать, чтобы максимально использовать в своих целях.
Ale trzeci scenariusz jest możliwy. Będą próbowali po cichu zmienić nasz kraj, wpłynąć na umysły i dusze naszych ludzi.
Вот этого нам допускать нельзя.
Tak to będzie.